Podjęto uchwałę, gdzie stawki dla mieszkańców na terenie naszych trzech gmin, Chrzanów, Trzebinia, Libiąż, będą wynosiły dwadzieścia trzy złote od osoby. Od tego, od przyszłego roku będzie, nie będzie mógł mieszkaniec składać deklaracji, że nie segreguje, jest obowiązek powszechnej segregacji. Dla osób, które nie będą przestrzegały obowiązku segregacji, stawka ustalona to będzie czterdzieści sześć złotych od osoby. Ta stawka wzrosła do kwoty aż dwadzieścia trzy złote. No nie jest to spowodowane czynnikami wewnętrznymi tutaj w naszym związku. Generalnie są to czynniki zewnętrzne. Sytuacja ta wzrostu opłat występuje w całej Polsce. No niestety nie udało nam się uzyskać niższej ceny. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku zwiększa się częstotliwość odbioru odpadów wielkogabarytowych sprzed nieruchomości jednorodzinnych. Spowodowane jest to bardzo dużym wzrostem ilości wystawianych odpadów wielkogabarytowych przez mieszkańców. Dlatego też zwiększamy tą częstotliwość z dwóch razy do roku. Do tej pory było na wiosnę i jesienią. Teraz będzie cztery razy w roku, w każdym kwartale po jednym odbiorze. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku PSZOK-i na terenie i gminy Trzebinia, i gminy Libiąż będą otwarte trzy dni w tygodniu.
To, że nie będzie odpadów niesegregowanych, wiąże ze sobą konieczność segregowania oraz posiadania pojemników na odpady segregowane. Skąd te pojemniki? Jakie to będą pojemniki?
Pojemniki dostarczy wykonawca usługi, który wygrał przetarg. Wyposażamy w pojemniki na odpady zmieszane, dojdą pojemniki na odpady bio, natomiast worki na segregację przy budynkach jednorodzinnych czy pojemniki przy budynkach wielorodzinnych pozostaną na dotychczasowym, na dotychczasowej zasadzie dostawy, czyli po prostu wykonawca usługi będzie dostarczał czy pojemniki, czy worki potrzebne do segregacji, czy do zbierania odpadów zmieszanych.
Co z odpadami zielonymi, bo z tym jest największy problem, zwłaszcza kiedy jest ciepło, mamy tą niedogodność odorową, tak to nazwijmy.
Tak, w związku z tym też uchwałą już z marca tego roku związek podjął decyzję, aby odpady zielone nie były odbierane od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w workach, tylko w specjalnych pojemnikach, które zapobiegają gniciu tych odpadów zielonych. Będzie to miało korzystny wpływ na ich zagospodarowanie na zgoku w Balinie. Te pojemniki zostaną, tak jak już mówiłem wcześniej, dostarczone do każdej nieruchomości przez wykonawcę usługi.